Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami w niedokończonym makijażu, ponieważ kończyć będziemy go razem. A dzisiaj opowiem Wam o moich ulubionych kosmetykach, które należą do kategorii najtrwalszych, jakie znamy. Będzie 5 produktów, które są tak trwałe, tak świetne jakościowo, że musicie je poznać. Pokażę Wam je oczywiście w akcji, żeby nie było tylko gadania. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. A na końcu zdradzę Wam, jak te kosmetyki zmywam szybko, skutecznie, bez mocnego pocierania, bo kiedy używamy trwałych kosmetyków, to często demakijaż jest naszą zmorą, a tutaj mam dla Was też jeden produkt, który Wam to ułatwi. Także mam nadzieję, że będzie się miło oglądać. Zapraszam do dalszej części filmu. Dobrze kochani, przechodzimy do makijażu i zacznę sobie od jednego z najtrwalszych kosmetyków, jakie znam, który wykorzystuję na różne sposoby i dzisiaj pokażę Wam dwie opcje wykorzystania tego produktu. I mowa o cieniu w kremie, w płynie, bazie marki Glam Shop. Są to cienie dostępne w różnych kolorach. Zacznę od odcienia Irha, ponieważ to jest jedna z moich ulubionych baz pod cienie, jak nie ostatnio ulubiona, ponieważ najdłużej trzyma mi makijaż, bardzo dobrze mi się też pracuje na tych produktach za pomocą cieni, więc jeżeli macie tłuste powieki, inne bazy nie trzymają Wam makijażu, to koniecznie spróbujcie tych cieni z Glam Shopu, bo naprawdę jakość jest świetna. I tak jak mówiłam, zacznę sobie od nałożenia go w formie bazy pod cienie na powieki. Dzisiaj zrobię bardzo delikatny makijaż. Do szybkiego makijażu oka użyję herbacianej róży i zaczynam od cienia herbaciana róża. Zaczynam od herbacianej róży, którą delikatnie zaznaczam sobie załamanie powieki. Używam tutaj pędzelka hakuro All in One 06, czyli miotełki. Teraz przechodzę do brązu Pustynna Róża i delikatnie zaznaczam zewnętrzny kącik. Chcę, żeby dzisiaj mój makijaż był bardzo delikatny i miękki. Pędzelkiem hakuro All in One 04, tym samym cieniem, czyli brązowym, zaznaczam mocniej zewnętrzny kącik. Przechodzimy do najtrwalszego kosmetyku numer 2, czyli kleju do brokatu i do przyklejania cieni nyx Glitter Primer. Jest wiele takich klejów na rynku, ale ten nadal po wielu latach uważam, że jest najlepszy, dlatego teraz nałożę go na powieki i do tego przykleję trochę błyskotek. Ponownie biorę pędzelek numer 4 i wciskam klej w powiekę ruchomą. Bardzo małą ilość. I chcę uzyskać bardzo delikatny efekt błysku, więc ponownie za pomocą miotełki przyklejam drobinkę po drobince I wykorzystuję tutaj złotą różę, a dzięki temu, że klej pięknie złapie ten cień, to on będzie się utrzymywał bez żadnego osypywania przez cały dzień do samego zmycia makijażu. Wewnętrzny kącik rozświetlam jeszcze jasnym cieniem. I teraz wracamy do pierwszego produktu, o którym wspominałam, czyli cień w płynie z Glam Shopu, tym razem w kolorze polewa czekoladowa. Jest to taki piękny, głęboki, czekoladowy brąz, który idealnie nadaje się do rysowania kreski. A kreska wykonana tym produktem jest, powiedziałabym, nawet trwalsza niż wykonana eyelinerem, więc do tego typu akcentów w makijażu również Wam te cienie polecam. Biorę pędzelek hakuro All in One 08, wyciągam troszeczkę produktu na bok dłoni i za jego pomocą rysuję kreskę. To kombo, ten skośny pędzelek plus te cienie z Glam Shopu to jest ostatnio mój ulubiony sposób robienia kreski. Robię ją do połowy i dokładnie wypełniam wszystkie luki w środku, które jeszcze tutaj zostały. Tuszuję rzęsy. Ze względu na to, że moje rzęsy są krótkie, stawiam zawsze na sztuczne rzęsy w pasku albo kępki. Dzisiaj do tego dziennego makijażu dokleję delikatne kępki. I tutaj przechodzimy zgrabnie do trzeciego, jednego z najtrwalszych produktów, jakie znam, czyli mojego nowego odkrycia kleju do rzęs marki Essence. Jest to najtrwalszy klej do rzęs, którego używałam. Jest niedrogi, jest świetny jakościowo i trzeba nawet uważać, żeby nie wyrwać <laughs> sobie naturalnych rzęs, bo trzyma tak mocno. I dlatego czekajcie do końca, bo powiem Wam o demakijażu. Nazywa się Lash Glue, dostaniecie go na drogeriach internetowych, w szafie Essence też go dorwiecie. Ja zawsze przy kępkach nakładam sobie odrobinę kleju na dół rzęs i kleję kępkę przy kępce. Zaczynam od kępek marki Clavier, tych klasycznych w rozmiarze 11. I przy tym kleju nawet nie trzeba Czekać, aż one się przykleją, one po prostu się chwytają od razu, tym bardziej klejone od spodu, bo klejone od spodu one muszą się do czegoś przykleić. Klejone od góry one się oprą tak jakby na naturalnych rzęsach, dlatego kiedy decydujecie się kleić od spodu, musicie mieć klej, który Wam to ułatwi i to jest najskuteczniejszy klej, jaki miałam, dlatego naprawdę serdecznie Wam go polecam. Ale uważajcie przy demakijażu, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Zobaczcie, jak od razu przy takich delikatnych kępkach oko pięknie się powiększa, linia rzęs się zagęszcza i od razu makijaż wygląda całkiem inaczej. I chyba nawet dzisiaj zostanę przy tych kilku jedenastkach na każdym oku. Makijaż oka skończony, przechodzimy do brwi i tym samym przechodzimy do czwartego produktu, jakim jest moim zdaniem najlepsze, najtrwalsze, najskuteczniejsze mydełko do brwi, jakie powstało, żeby ujarzmić włoski na wiele, wiele godzin. Jest to mydełko marki Mexmo i naprawdę przysięgam, że nie miałam lepszego, także serdecznie polecam na wszelkie włoski, które są ciężkie do ujarzmienia. Używam tutaj spiralki dołączonej do kredki z Golden Rose, ponieważ kredką też będę wypełniać sobie brwi i wystarczyła mała ilość, żeby tutaj wszystko postawić, dosłownie postawić, a wcześniej żadne inne mydełko nie robiło tego tak szybko, tak skutecznie, także <laughs> naprawdę pierwsze użycie było dla mnie szokiem. Jedyne, o czym musicie pamiętać przy tego typu produktach, to to, żeby na brwiach nie było nadmiaru żadnego produktu, korektora, podkładu, pudru, bo wtedy zrobi Wam się taki brzydki osad na brwiach, a tego oczywiście nie chcemy. Ten osad później będzie też brudził Wam szczoteczkę. Jeżeli ją zamoczycie w mydełku, to też będzie brudził Wam mydełko. Także pamiętajcie, żeby aplikować to na jak najczystsze brwi się da. No i drugą stroną kredki Golden Rose o numerze 107 wypełniam sobie brwi. I teraz dajcie mi znać w komentarzach, czy próbowaliście już tego mydełka z Mexmo i czy Wasze wrażenie jest tak samo szokujące jak moje, bo nie miałam jeszcze do czynienia z tak skutecznym produktem w tym temacie, także to jest hicior, naprawdę. I też ważna rzecz, pamiętajcie, że przy tego typu produktach nie musicie stawiać sobie brwi nastroszonych aż do samego czoła. Jeżeli Wam się to nie podoba, nie musicie tego robić. To był taki trend, który jeszcze tam gdzieś tam trwa, ale najważniejsze jest to, żeby ułożyć te włoski na tyle równo, żeby odsłoniła Wam się cała linia brwi. Wtedy malowanie brwi za pomocą kredki czy pomady jest o wiele prostsze, a Wasze brwi też na miejscu przez cały dzień. Także taki skuteczny żel do brwi albo właśnie tutaj mydełko do brwi jest naprawdę bardzo pomocne w tym, żeby brew wyglądała przez cały dzień dobrze. Brwi są skończone i przechodzimy do ostatniego, piątego produktu, który jest jednym z moich ulubionych pod kątem trwałości i uważam, że jest to jedna z najtrwalszych drogeryjnych pomadek, którą uwielbiam, która jest dodatkowo bardzo komfortowa i pięknie się zjada. Jest to Golden Rose Matte Lip Ink. Pomadka, którą już nieraz widzieliście na moim kanale. Ja już w ulubieńcach wspominałam, że ja jestem raczej wierna kosmetykom, które lubię. Bardzo mało kosmetyków zaskakuje mnie aż tak bardzo, żebym zamieniła moich ulubieńców na coś nowego. I to jest moja ulubiona pomadka. To jest jedna z moich ulubionych formulacji, dodatkowo pomadka drogeryjna w bardzo dobrej cenie, także zarówno odcień numer 05, jak i 01, które dzisiaj nałożę razem jako takie delikatne ombre, polecam Wam w 100%. Zaczynam od piątki, którą nakładam na granicę ust, żeby stworzyć tak jakby mój kształt, o tak. I teraz odcieniem numer 01, czyli jaśniejszym nudziakiem w takich różowych tonacjach, wypełniam sobie środek i robię takie piękne ombre. I tak prezentuje się makijaż z wykorzystaniem moich 5 ulubionych, trwałych produktów, które naprawdę serdecznie, z całego serca Wam polecam. I teraz pytanie, jak to zmyć szybko i skutecznie? I do zmywania takiego trudnego makijażu mam tutaj 3 moje ulubione produkty. Pierwszy to nowy olejek do demakijażu marki Koi, który zachwycił mnie od pierwszego użycia. To, jak szybko poradził sobie ze zmyciem bardzo, bardzo trudnego do zmycia makijażu. Pokazywałam to na story, pokażę to jeszcze raz na Instagramie, ponieważ tutaj nie będę teraz zmywać tego makijażu, bo muszę wyjść z domu. Ale jest to jeden z najskuteczniejszych olejków, który nie podrażnia, nie robi mgły na oczach, która bardzo często występuje przy olejkach, które emulgują przy zmywaniu. Tego wystarczy zmyć wilgotną, ciepłą szmatką. Tutaj polecam Wam taką rękawiczkę z Yves Rocher.
Ale Glove ma też świetne rękawiczki. I mamy tutaj olejki, które dodatkowo koją, łagodzą i odżywiają naszą skórę. Mamy tutaj na przykład olejek z awokado, maliny i rokitnika. I to jest naprawdę świetny produkt, który radzi sobie z makijażem raz, dwa. Dodatkowo jeszcze jakbyście chcieli skorzystać z kodu rabatowego na ten właśnie kosmetyk albo na inne produkty Koi, to na dole w opisie pod tym filmem znajdziecie aktualny kod rabatowy, który możecie wykorzystać na stronie Koi. A po takim oczyszczaniu dwuetapowym, bo jeżeli mnie oglądacie, ja zawsze o tym mówię, ja jestem fanką dwuetapowego oczyszczania, bo one dopiero naprawdę dogłębnie potrafi oczyścić twarz z makijażu, czyli po rozpuszczeniu makijażu za pomocą olejku, ściągnięcia go za pomocą ciepłej, zmoczonej rękawiczki, przechodzę do żelu do oczyszczania twarzy i to jest produkt, do którego wróciłam po kilku latach i przypomniałam sobie, jak go uwielbiam. Marka Botanic Skin Food, dostępna w naturze, żel super skuteczny, niepodrażniający, bardzo delikatny, w bardzo dobrej cenie, więc czego chcieć więcej. I słuchajcie, to kombo poradzi sobie absolutnie z każdym makijażem w kilka chwil, bez żadnych podrażnień. Także kochani, to tyle na dzisiaj. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione, trwałe produkty, które nie zawiodły Was w żadnej sytuacji. Chętnie poczytam o takich kosmetykach i jestem ciekawa, czy powielają się z moimi typami. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Buziaki. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.